Cześć, witam Was moi drodzy, witam wszystkich traderów, wszystkie traderki. Zapraszam Was na analizę U S D P L N. Przede wszystkim te osoby, które są nowe na moim kanale, jeżeli Wam się ta analiza spodoba, koniecznie klikajcie w przycisk subskrybuj w prawym dolnym rogu, bo dzięki temu YouTube będzie Was na bieżąco informował o analizach, które robię i nie przegapicie żadnej analizy. Tak więc przechodzimy do analizy. Przede wszystkim, czy pamiętacie wskaźnik fryzjera? Wskaźnik fryzjera to jest wskaźnik, który, o którym mówiłem dziewiątego marca. Wtedy bardzo mało z osób, które są obecnie na kanale, było jeszcze ze mną. Kanał się wtedy rozwijał i, i raczkował. dziewiątego marca już Wam mówię, na czym polega wskaźnik fryzjera. Widzicie tą żółtą linię? Wtedy dziewiątego marca e, zadzwonił do mnie mój fryzjer, przepraszam, ja wtedy byłem u fryzjera e, i e, zapytał się mnie, słuchaj, czy to jest dobry moment, żebym ja inwestował w złoto? Ja teraz zamierzam się e, obkupić w złoto, bo po prostu mega rośnie i wszyscy wszędzie trąbią. I zobaczcie, i wtedy to mnie zainspirowało do nagrania tego filmu. E, to był szczyt szczytów absolutny, jeżeli chodzi o złoto dotychczasowe. I, i wtedy też Wam opowiadałem e, historię, skąd się wziął wskaźnik fryzjera. W zasadzie to jest e, na podstawie tamtej mojej wizyty u niego, ja go tak nazwałem, ale tak naprawdę wzięło się to od e, historii, która miała miejsce wiele, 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 wiele lat temu, kiedy Rockefeller poszedł do e, Pucybuta i siedząc na krzesełku, kiedy Pucybut czyścił mu buciki, Pucybut nagle powiedział: proszę pana, ja niedługo będę tak, tak samo bogaty jak pan. Rockefeller zrobił wielkie oczy i zaczął się dopytywać, jak to możliwe. No i Pucybut powiedział, że właśnie w tej chwili zamierza obkupić się w akcje, ponieważ e, wszyscy wszędzie kupują akcje. Rockefeller posłuchał, podziękował, dał napiwek, zszedł z krzesełka i pierwsze co zrobił, poszedł sprzedać swoje akcje. W momencie, kiedy ktoś, kto totalnie nie ma nic wspólnego z inwestowaniem, planuje wejść na rynek, kupić czy to złoto, czy to akcje, czy to bitcoin, czy to cokolwiek, to zazwyczaj jest to absolutny szczyt. I w momencie, kiedy w ten weekend mój fryzjer również się do mnie odezwał i powiedział: słuchaj, chyba czas najwyższy kupić dolary. Ja teraz będę kupował dolary, bo dolar po prostu szaleje. Wtedy moje oczy skierowały się właśnie na, na U S D P L N, zresztą na wszystkie pary z P L N-em. Też zauważyłem w ostatnich dniach ogromną prośbę, w zasadzie w każdej wiadomości na Telegramie pytacie mnie, żebym zrobił, e, zrobił mm, analizę U S D P L N. Wszyscy dyskutujecie non-stop o U S D P L N. O czym to świadczy? O poziomie emocji, o ogromnym poziomie emocji, o bardzo wysokich emocjach. I takie emocje bardzo często towarzyszą zwrotom na rynku. Zważywszy, że przyjrzałem się dobrze całemu wykresowi i chciałem Wam coś pokazać. Najpierw w pierwszej kolejności pokażę Wam wykres na stuku, ponieważ tak długiej historii nie mam u siebie w MetaTraderze. Zobaczcie, tutaj mamy tą pierwszą linię, dwa tysiące ósmy rok, trzydziesty pierwszy, trzydziestego pierwszego lipca. Co się działo od tego momentu? Rynek cały czas szedł do góry. Z przerwami, z korektami, natomiast jesteśmy w czternastoletnim trendzie wzrostowym. Coraz wyższe szczyty, coraz wyższe dołki. I w tej chwili dokąd dobrnęliśmy? Tutaj z kolei druga linia, ta. To jest trzydziestego pierwszego października dwutysięcznego roku. dwadzieścia dwa lata temu był szczyt szczytów na U S D P L N i my właśnie w tej chwili do niego dobiliśmy. I w związku z tym chciałem Wam coś pokazać. Już wiecie, w jakim jest, miejscu jesteśmy, że jesteśmy po bardzo długim, silnym, wieloletnim, może nie silnym, bo silniejszy był na pewno tutaj w latach dziewięćdziesiąt dwa dwa tysiące, ale jakby nie było, jest to trend. Podwoiliśmy, w zasadzie dwa i pół raza zwiększyła się wartość U S D P L N. I teraz najważniejsze, w jakim, w jakim miejscu jesteśmy. Przechodzimy z powrotem na, do MetaTradera na wykres U S D P L N. Przejdziemy na wykres weekly. Weekly czy miesięczny? Niech będzie weekly. Zobaczcie, co tutaj jest. Tutaj jest formacja harmoniczna. X, A, B. B jest poniżej sześćdziesięciu jeden procent. Natomiast C, D zabrnęło w, do poziomu sto sześćdziesiąt jeden i osiem, w zasadzie teraz już dalej. Co to jest? To jest, moi drodzy, krab.
A co robią kraby? Kraby kończą trendy. Spójrzcie na ten wykres. Tak jak powiedziałem, jesteśmy w trendzie. Ten ostatni etap tutaj to jest krab. Krab, który w moim przekonaniu kończy, kończy trend. I yy, gdyby ten krab był w jakimś dowolnym miejscu, to nie miałoby to takiego znaczenia. Ale biorąc pod uwagę, że jesteśmy po tak silnym ruchu, po tak długim ruchu, po tak długim trendzie, dodatkowo, że doszliśmy do szczytu z dwutysięcznego roku, który nie został do tej pory dotknięty ani razu. Te elementy mi mówią koniec wzrostów. Tak jak pamiętam, w styczniu, trzydziestego stycznia mówiłem o tym, że dolar będzie po pięć złotych i w zasadzie każdy kazał mi się w głowę popukać. Na te, nie na Telegramie, na YouTubie mało kto w ogóle wierzył w to. No to zobaczcie, praktycznie do tych pięciu złotych doszliśmy. Tak jak zawsze powtarzam, Forex to nie apteka. W momencie, kiedy z czterech złotych, wtedy było chyba cztery złote, dojechaliśmy prawie do pięciu, trzydzieści groszy to są drobne w porównaniu z tak długim interwałem i tak długim ruchem, ponieważ <clears throat> od trzydziestego stycznia do dzisiaj mamy sześć miesięcy. Tak więc krab w takim miejscu po trendzie to jest dla mnie ewidentny, ewidentne odwrócenie ruchu. Ktoś może powiedzieć, no ale jak to możliwe? Co by to musiało sprawić? Wielokrotnie e, zadawaliście mi pytanie w różnych momentach i często, e, często były poddawane w wątpliwość te moje analizy. Mm, natomiast e, ja nie wiem, co, e, co to sprawi. Tak samo jak w wielu innych, na przykład w gazie też była taka, taka dyskusja, co by się musiało stać, żeby gaz teraz spadł. Ja nie wiem, co by się musiało stać. Ja wam mówię, w jaki sposób ja czytam wykres. I uważam, że w tej chwili nadszedł koniec wzrostów dolara w, w stosunku do, do naszej waluty. Zobaczcie, zobaczcie, co tutaj mamy na interwale D jeden. Mamy motyla. Ja go mm, narysuję innym, <clears throat> innym kolorem w tej chwili.
Motyl ma swój punkt D na sto sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli od szczytu dzisiejszego brakuje jeszcze pięćdziesiąt pipsów. Jak wiecie, Forex to nie apteka. Motyl ma również swój punkt, ma dwa punkty D. Na sto dwadzieścia siedem, gdzie w zasadzie można powiedzieć jesteśmy, i na sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Ja nie wiem, czy nie będzie jeszcze jednego podbicia do tego poziomu sto sześćdziesiąt jeden i osiem, dlatego trzeba mieć w tyle głowy ten poziom, czyli te magiczne praktycznie pięć, pięć złotych, tu jest troszeczkę niżej, do pięciu złotych już niewiele brakuje. Natomiast krab z interwału W jeden połączony z wykańczającym motylem go na interwale D jeden to jest bardzo silny prognostyk. Ja e, rzadko Wam pokazuję analizy, w których dwa harmoniki zgrywają się w jednym momencie, w tym samym miejscu. E, takie sytuacje dają bardzo często bardzo szybki i silny ruch. Mm, oczywiście ciężko jest w obecnych, w obecnej okolicznościach, kiedy złotówka jest taka słaba, kiedy inflacja tak pędzi, kiedy to wszystko wygląda w takich czarnych kolorach, bardzo ciężko jest uwierzyć, że nagle złotówka zacznie się, zacznie się umacniać. Natomiast z moich, z moich analiz, z tego co ja widzę, z tego co znam rynki od wielu, wielu lat, w tej chwili byłbym bardzo, ale to bardzo ostrożny. W zasadzie definitywnie bym nie wchodził w, w longi na U S D P L N. Możliwe, że za jakiś czas się coś zmieni. Możliwe, że za kilka, kilkanaście dni e, okaże się, że e, ta analiza się nie sprawdziła. Zdarzają się takie sytuacje, analizy się czasem nie sprawdzają. Poza tym e, poziomy, e, mam na myśli tutaj teraz ten e, wszechczasów z, e, z dwutysięcznego roku, poziomy są również przebijane, więc może być taka sytuacja, że ten poziom również zostanie przebity i droga otwarta dalej do kolejnych, do kolejnych ruchów, przepraszam, do kolejnych poziomów. Natomiast koincydencja tak wielu rzeczy, czyli ważnego poziomu, kilkunastoletniego trendu, kraba, dodatkowo motyla, tak jak Wam pokazuję, to jest tak silne miejsce, że aż, aż nieprawdopodobne, żeby ten rynek nie zareagował. I teraz pytanie, czy to właśnie będzie tylko zwykła reakcja w dół, która po prostu będzie tak zwanym ugięciem kolan przed wybiciem wybiciem tego tutaj szczytu, czy to będzie już całkowity odwrót. Może się okazać, że zobaczcie, to będzie te, tak jak mówię, ugięcie kolan do tej linii trendu i w tym miejscu mielibyśmy punkt B tego kraba. To jest poziom, przejdę do MetaTradera, to Wam zaraz pokażę. To jest linia trendu, która gdyby zgrała się z punktem B kraba, mogłaby dać początek do tego, do kolejnego impulsu przebijającego, przebijającego poziom wszechczasów. Natomiast na tą chwilę według mnie są do rozgrywania shorty. Przejdę jeszcze niżej, żeby Wam <clears throat> coś pokazać. Zobaczcie. W tym miejscu na, w punkcie D tego, tego motyla wyrysowała nam się na interwale H cztery formacja objęcia bessy. Formacja objęcia bessy, która jak przejdziemy na dużo niższy interwał, tworzy tak naprawdę na M pięć, tworzy tak naprawdę pięciofalową strukturę. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Czyli może to być początek jedynki tego wielkiego, jedynka tego wielkiego ruchu. Teraz prawdopodobnie powinna nastąpić korekta i gdzieś z okolic połowy tego ruchu należałoby, należałoby wchodzić w dół. Zmienię kolor trochę, żebyście to lepiej yy, widzieli. pięćdziesiąt, yy, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu jeden procent w tym miejscu, czyli poziom między cztery osiemdziesiąt jeden a cztery osiemdziesiąt dwa to jest tak zwana złota strefa, ale umówmy się, przy takim, yy, przy takim ruchu, jakiego się spodziewamy, to, yy, to są drobne, czy wejdziemy na tym poziomie, czy na tym, czy na tamtym. Tak naprawdę yy, skorygowanie się troszeczkę wyżej yy, kursu w tym momencie będzie po prostu lepszym miejscem do zajęcia pozycji, a wchodzi się zazwyczaj na formację i w tej chwili na H cztery mamy formację odwrócenia trendu, objęcie bessy. Czego nie można bagatelizować, to poziomu, który Wam pokazywałem yy, wyżej, czyli poziomu sto sześćdziesiąt jeden procent, to jest cztery dziewięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt jeden procent ramienia X A tego wielkiego motyla z D jeden. Pamiętajcie, moi drodzy, polując na wieloryba, czasami zarzuca się wędkę kilka, kilka razy. Więc nawet gdyby zdarzyło się, że, yy, bo trzeba, tak jak mówię, jasno przyznać, sto sześćdziesiąt jeden i osiem to jest poziom, do którego motyl ma jak najbardziej prawo dojść. A natomiast y, motyle reagują czasami też wcześniej. Dlatego też uważam, że w tym miejscu bezwzględnie jest to już moment, do, w którym należałoby e, przynajmniej pierwszą, e, pierwsze, e, pierwszą wędkę e, zarzucać. Spójrzmy jeszcze na jedną rzecz. Tak, zobaczcie. Na interwale M trzydzieści jest bardzo ładna, e, jest bardzo ładna dywergencja e, i, i to wszystko. I to wszystko. Tak się zastanawiam, czy coś Wam jeszcze powiedzieć. No przede wszystkim, w jaki sposób należałoby to rozgrywać. Według mnie pierwszy ruch, dokąd ten, pierwszy poziom, do którego ten ruch ma prawo, powinien w zasadzie dojść, to jest punkt B motyla. Punkt B motyla, zaznaczam go na różowo. E, oczywiście dla chętnych, żeby trzymać pozycję dłużej, nie ma problemu. Natomiast <clears throat> ze względu na, na e, cierpliwość, e, kwestie psychiki, e, kwestie swapów i tak dalej, myślę, że pierwszy target powinien być na punkcie B tego motyla. I teraz zobaczmy, jaki możemy mieć stosunek zysku do ryzyka, jeżeli wejdziemy w tym pierwszym zasięgu, który Wam pokazałem, gdzie formacja objęcia bessy powinna się <clears throat> przepraszam, powinna się skorygować. Jeżeli na szczycie postawimy stop loss, czyli pięćdziesiąt pipsów będziemy mieli stop lossa, nasz take profit jest trzysta. trzysta, no niech będzie dwieście pięćdziesiąt, to jest pięć, pięć R. Natomiast dla chętnych, którzy są w stanie bardzo dobrze wyliczyć falę i w tym miejscu na poziomie cztery osiemdziesiąt znaleźć formację odwrócenia trendu na niskim interwale, to oczywiście można wejść z bliższym stopem, dzięki czemu stosunek zysku do ryzyka będzie większy. Tak więc krótkoterminowo widzę spadki na U S D P L N, długoterminowo również widzę spadki. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. W tym miejscu mamy punkt B tego kraba, o którym wspominałem. To jest poziom cztery zero. Tak więc yy, koincydencja dwóch yy, harmoników niemalże w tym samym miejscu plus bardzo ważny poziom yy, nieruszony od dwudziestu dwóch lat i czternastoletni trend, jak najbardziej uważam dają duże szanse, żebyśmy osiągnęli ten punkt B kraba cztery złote, czyli siedemdziesiąt groszy w tej chwili w dół. I to wszystko, moi kochani, to wszystko, jeżeli chodzi o U S D P L N. Jeszcze raz gorąco Was zachęcam, bo jeżeli jesteście świeży, świeżi na kanale, każdy, kto chce na bieżąco dostawać takie analizy, koniecznie musi kliknąć w przycisk subskrybuj w prawym dolnym rogu. I oczywiście prośba już osobista ode mnie, jeżeli Wam się podobała ta analiza i wniosła jakąś wartość do Was, do Waszego życia, dla Was, to proszę zostawiajcie łapki w górę i, i, i to wszystko w zasadzie, jeżeli chodzi o U S D P L N. Jeżeli będę znajdywał jakieś kolejne fajne zagrania, żeby Wam jakieś fajne analizy pokazać, na pewno będę Wam wrzucał. Dzięki wielkie. Shark Trader, cześć!